Witam Was na eksploracji opuszczonej fabryki papieru Skolvin. Wchodzimy do jakichś budynków. Na pewno nie wejdziemy do wszystkich, ponieważ działają tu też jakieś zakłady. Wygląda obiecująco, jest klatka schodowa. Trochę budynków zostało wyburzonych, trochę odremontowanych. Wchodzimy na piętro. To będzie taka dosyć szybka eksploracja. O! Trochę rozwalonych cegieł, ale dalej da się chodzić jeszcze. Tutaj były całkiem kafelki i łazienki. Tu tak zajrzymy. Tu są drzwi, które trochę przeszkadzają w chodzeniu. Dobra. Dobra, przechodzimy do następnego.
Nie da wyjść? Normalnie?
Da się. Wchodzimy do kolejnego budynku. Tym razem bardzo duży budynek. Jednak na tą chwilę da się trochę zwiedzić. Choć już dużo mniej niż kiedyś. Okej. Czy tutaj jeszcze są jakieś pomieszczenia? Tutaj jeszcze. Budynek dość mocno zdewastowany. Spodziewałem się czegoś lepszego. To są jednak puste hale. Okej, kolejne pomieszczenie. Ten budynek, myślę, jeden z ciekawszych. Jest coraz mniej łatwo dostępnych budynków. Co? No dziury są, dziury są. Teraz myślę, pójdziemy na klatkę schodową. Tędy, tym pomieszczeniem. I do klatki.
A teraz na górę czy do piwnic? Powiedz. Dobrze, teraz wchodzimy na górę. Schody są w dobrym stanie? Tak. Dobra. Tu nic nie ma. Idziemy wyżej. Tu są łazienki, w których nic nie ma oprócz kibelka. O! Tu coś jest. Jest duża, pusta hala. Małe pomieszczenie. No i tutaj można wyjść na dach. Oczywiście nie będziemy tego robić, ponieważ dach jest w bardzo kiepskim stanie. Idziemy jeszcze wyżej. Naprawdę dużo pięter. Znowu takie same pomieszczenie. Jak poziom niżej. Mamy widok na działającą fabrykę papieru Apis. Nie ma już schodów wyżej. O! O! A może będzie coś, żeby można wejść na te schody. Tam tory. Okej. Trochę podobne do fabryki kontenerów, co nie?
Mhm.
Ale gorsze. Dla mnie. O! Mocno zapadnięte pomieszczenie. Coraz gorszy stan tej fabryki. O, i butelki. No i teraz widzimy się na niższych piętrach. Teraz idziemy do piwnic. Tu jest bardziej zaśmiecenie. Nic. O, latarka. Tu jest ciemniej. Bardziej klimatycznie. Więc potrzebna jest latarka. Mało tutaj jest pozostałości typu dokumentów. Coś takiego. O, okej. Jeju! To jest błoto?
Tu jest normalne błoto. Ja tu nie idę. Ej, bo mi się zapada... Ja się zapadam.
Tak?
Nie idziemy tam, ponieważ jest tu błoto. Są tylko dwa pomieszczenia, nie ma co wchodzić. Teraz wychodzę. Tu mogą być zerwane, mogą być doły, ale idziemy. Nie ma dołów. Idziemy dalej tą fabryką. I tutaj są kolejne pomieszczenia. Wiesz co, tutaj są schody, muszę tu wejść. To ja tu sobie będę chodził. A tu jest dużo pomieszczeń, wiesz? Wejdź, mówię. Do kolejnej części tej fabryki. Możesz pierwsza. Tutaj taki korytarz.
Latarkę masz? Masz świecić.
Nie, nie trzeba chyba latarki jak na razie. Okej, meble. Łazienki. O, mam latarkę. To się sobie będę świecił. Bo tu jest ciemno. Tutaj.
Tu też trochę światła, nie ma latarki.
Dobra.
Nie wiem, czy za ciemno jest.
Dobra, idziemy tędy. Nie ma co, tu jest za ciemno. Słabą latarkę mam. A tu zresztą nic nie ma, tu to widać wszystko stąd. No i koniec tego pomieszczenia. Teraz w dużej hali. Tym razem. O, ciekawe. O, tutaj są jakieś napisy. Dopuszczalne obciążenie 1000 kg. O, co to za dziura? Tam też są jakieś piwnice. Nie wiem, czy się tam da zejść. A pytanie jest, co to jest? To. Bo tego jestem bardzo ciekawy. Maszyna jakaś. Co nie? Mega. Ciekawe, prawda? Uuu, to jest ciekawe. To są najlepsze pomieszczenia tej fabryki. Tu nie ma chyba w ogóle klatki. Jest klatka. Jest klatka schodowa. Ale doły. Fajne, co nie? To wygląda naprawdę, robi duże wrażenie. Teraz pójdziemy do klatki schodowej. Kolejnej. Musimy bardzo uważać na te doły.
No i tu jest jakaś klatka. Tylko czy te schody w ogóle są w stanie wytrzymałym?
Nie, ja się boję. Na dach prawie. Nie, nie.
Uj.
Takie powietrze.
Dobra, my tutaj nie idziemy, ponieważ zły stan techniczny. No i dobra, teraz robimy zdjęcie. Co tam dalej jest? To jest mocno, mocno zaroślinione wszystko. My tutaj po tej części fabryki byliśmy. I tutaj pytanie, czy to w ogóle jest w stanie, żeby tu chodzić. No mi się nie wydaje. To jest po prostu agonalny stan, ale widać wszystko. I to jest jakby takie w dół. No dobra, tu nie chodzimy, bo nie ma co. Widzicie wszystko stąd. Tutaj jeszcze są kolejne budynki, niektóre się okazały nieopuszczone, tamten na przykład. Ja tu się z wami pożegnam z napisem Skolvin. Do następnej eksploracji, pa.